Cześć, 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 witajcie z tej strony Klockowiusz. Chciałbym Was zaprosić na kolejnego moca na moim kanale. Ale przed oglądnięciem filmu proszę Cię o zostawienie łapy w górę, suba i oglądnięcia innych moich filmów. Zapraszam. Okej, chciałem Wam zaprezentować mojego pierwszego moca z LEGO Star Wars. To jest pojedynek na Bespinem, chyba tak to się nazywało. No. <laughs> Trochę się wzorowałem na zestawie takim LEGO Star Wars pojedynek na Bespinem. Jakby się Wam chciał poszukać to w internecie, możecie znaleźć taki bardzo drogi zestaw pojedynek na Bespinem. Na nim się wzorowałem i myślę, że bardzo ładnie mi to wyszło. W mocu są dwa figi. Darth Vader. Świetny fig. Mi się on bardzo podoba. I Luke Skywalker. Taki Luke występował chyba tylko w tym zestawie tamtym i gazetce. Niezła mina. No ma też inną minę. Tak w ogóle to mogę wam... No trochę ostrość nie mogę złapać, ale cóż. Ale mogę wam też pokazać chyba Dartha Vadera bez maski. Szczerze mówiąc, pewnie każdy go widział. No. Okej. To figi omówione. To tutaj mamy budowlę. No, są dwie wieżyczki. Tutaj jest takie miejsce zaokrąglone. Zadbałem też, że jak było w zestawie, że też były takie wystające z dołu coś. To było na transparentnych elementach też. Zadbałem też o barierki tutaj, bo tam były, więc myślałem, że też zbuduję. Ta tylna wieżyczka miała być wyższa i jest. Tutaj starałem się odwzorować, że dwa razy się łączą. Myślę, że no, w miarę mi się to mogło udać. <laughs> Okej, no. Zrobiłem to na czarnej płytce. To się tak trochę chwieje, ale no cóż poradzę. No w zestawie to chyba było na jednego studa, ale no co poradzę. Byłoby o wiele trudniej zbudować. Nie no.
Pomyślałem, że zbuduję tak, że bo trudniej by mi było zbudować wieżę, bo by się trzymała na jednym studzie, a nie na dwóch. No. Myślę, że to na tyle. No to w takim razie, jak jeszcze tego nie zrobiłeś, to zostaw łapkę w górę, suba. A no i zapraszam Was na inne filmy na moim kanale. Ja się z Wami żegnam. Cześć.